Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejnym tomem Magiczna 7. Przeciwko wszystkim. W pierwszym tomie poznaliśmy bohaterów, którzy mieli różnorodne moce i jeden z nich był podejrzany o kradzież, musiał się z tymi podejrzeniami zmierzyć, musiał udowodnić, że jest niewinny. Sami bohaterzy musieli stawić czoła zadziwiającym robotom. Skąd one pochodzą, dlaczego zostały stworzone, to musicie się przekonać, sięgając po tom pierwszy. W tomie drugim wiemy już, kto stworzył. No i mamy tutaj akcję, kiedy te hangary zostają przejęte przez pewnego profesora, któremu zależy na złapaniu twórców lub twórcy robotów. Do akcji wkracza też policja. Mało tego, wkraczają także rodzice, którzy są przekonywani, że ich dzieciom coś grozi i dlatego muszą pilnować swoje pociechy. No i właśnie z tego powodu wszyscy nastolatkowie stracą jakiekolwiek prawa do zabawy, spędzania wspólnego czasu. Muszą tylko spędzać czas w szkole i w domu. Ciągle są pilnowani, zarówno w dzień, jak i w nocy, bo istnieje nocna straż. No i w tych warunkach nasi bohaterzy muszą stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Do tego do ich zadań należy odnalezienie kolejnych niezwykłych dzieciaków mających te same podobne moce, żeby się zjednoczyć, aby w przyszłości móc stawić czoło jakiemuś nadchodzącemu złu. Oni wiedzą, że coś nadejdzie, ale nie wiedzą dokładnie co i wiedzą, że mają za zadanie szybko się zgromadzić, bo inaczej wszystko może się skończyć źle. Cała opowieść jest taka trochę na pograniczu fantasy, science fiction. Z jednej strony mamy magiczne moce, z drugiej strony te różnorodne, nowoczesne urządzenia. I jest to taka bardzo fajna mieszanka, bardzo szybka fabuła, w której dzieci mogą się pogubić, ale zdecydowanie powinna spodobać się młodzieży. Polecam i do zobaczenia.